Cześć, siemanko, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj mamy kolejny katalog narzędzi marki Parkside od 13 marca do soboty 18 marca. To mamy od poniedziałku. Na stronie 14 mamy pilarkę spalinową. Jest to tak zwana gałęziówka. Tego też nigdy nie było w Lidlu, pierwszy raz. Pojemność silnika 25,4 cm3. Maksymalna moc silnika 0,7 kW. Maksymalne obroty silnika 11 000 obrotów na minutę. Z mieczem i z łańcuchem. Długość cięcia 20 cm. Maksymalna prędkość łańcucha 21 metrów na sekundę. Ciężar całkowity około 3,8 kg. 459 zł, 3 lata gwarancji. Tego typu pilarka jest bardzo pożytecznym narzędziem do ogrodu, do pielęgnacji właśnie drzewek, drzew, gałęzi. Można sobie podcinać, jest lekka, można coś tam robić nawet na drabinie i łatwo operować właśnie taką pilarką. Także przetestujemy ją, zobaczymy, jak ona działa, sprawdzimy, czy jest warta swojej ceny. Także zapraszam do subskrypcji kanału i na kolejne filmy. Poniżej mamy sekator lub nożyce ogrodowe. Maksymalna średnica cięcia 10 mm. Posiadam je również i dobrze działają. Nie mam na razie żadnych zastrzeżeń do nich. Akcesoria ogrodowe, do wyboru drut do podwiązywania roślin, siatka przeciw ptakom, pierścienie do mocowania roślin i takie różne akcesoria za 7,99. Na stronie 15 mamy pilarkę spalinową, łańcuchową, pojemność silnika 53 cm3, maksymalna moc silnika 2 kW, maksymalne obroty silnika 11 500, długość cięcia 44 cm, maksymalna prędkość łańcucha 22,1 metra na sekundę. Tutaj mamy 21 metrów na sekundę, czyli zbliżona prędkość, moc jest dużo większa tej pilarki. Także tą pilarką przetniemy dosyć duże kawałki drzewa. Tą to oczywiście gałęzie lub jakieś takie drzewka do 20 cm maksymalnie oczywiście.
Jest u mnie na kanale, także zapraszam do obejrzenia sobie, jak ona działa, jak pracuje. Polecam jak najbardziej, mi się podoba, dobrze działa, do ogrodu idealna. To urządzenie to nie wiem, nie mogę polecić, dopóki po prostu tego nie sprawdzimy. Pod spodem mamy termiczne urządzenie do chwastów 1100 W, 249 zł. Mam takie, tylko tutaj troszeczkę ta dysza jest inna, bez kółeczek. Powiem Wam, że to był moim zdaniem zły zakup. W ogóle u mnie to jest nieprzydatne urządzenie, jeżeli chodzi o chwasty. Nie używam tego w ogóle. Prędzej do podgrzania czegoś lub tam zdzierania jakiegoś lakieru, gdy coś potrzebuję podgrzać, gdy tam coś potrzebuję zeskrobać. Powierzchnia promieniowania około 150 cm2, temperatura reflektora grzewczego maksymalnie 800 stopni Celsjusza. Gotowe do działania w 30 sekund. Strona 16, mini szklarnia 119 zł. Tutaj za 299 zł już taka konkretna szklarnia. Też fajne, ciekawe rzeczy ogrodowe. Połączenia wtykowe, łatwy montaż bez śrub. Pod spodem worek ogrodowy 150 litrów za 24,99. Do różnych liści, zanieczyszczeń ogrodowych, doniczki, również kora ogrodnicza za 18,99, 50 litrów. No a na stronie 34 dopiero mamy tutaj mieszadło pojedyncze 249 zł, 1600 watów. Ja tego mieszadła nie mam, ale mam podwójne i jest świetne moim zdaniem, bardzo dobrze sobie radzi.
Nic złego z nim się nie dzieje. Mam po prostu jedno zastrzeżenie, że ta regulacja obrotów, takie guziczki są tutaj w uchwycie i przez przypadek one się włączają i zmieniają nam się te obroty, albo raz na szybsze, albo na wolniejsze, co jest takie trochę denerwujące. No i są takie małe, także jak używamy rękawiczki, to je ciężko tam po prostu tym sobie ustawiać w rękawicach. W ogóle bez rękawic nawet jest tak trochę głupio. Obroty biegu jałowego regulowane od 0 do 800 na minutę. Końcówka do mieszania 138 mm średnicy. Nie wiem, jak to się sprawuje, jeżeli możecie, to napiszcie mi. Jeżeli chodzi o to podwójne mieszadło, to ja już mówię, że bardzo dobrze mi się sprawuje. Bardzo dużo wymieszałem betonu, różnych zapraw tym mieszadłem podwójnym. Ma dobrą siłę i po prostu miesza tak jak potrzeba. Strona 35, tutaj mamy szlifierkę do ścian i sufitów 710 W. Też nie mam tego urządzenia, nigdy nie używałem, nigdy nie robiłem gładzi. Nie wypowiem się na ten temat. Też jeżeli ktoś posiada, to napiszcie mi w komentarzu pod filmem, czy warto kupić takie narzędzie, tej marki oczywiście. Parametry, jakie posiada ta szlifierka do ścian, tak zwana żyrafa.
Prędkość obrotowa od 800 do 1800 obrotów na minutę. Średnica tarczy 225 mm. Kąt pochylenia głowicy 120 stopni w przód, tył. Szlifującej 60 stopni w lewo, w prawo. 710 W, 449 zł. Lampeczka. W zestawie sprężysty wąż ze złączką do zewnętrznego układu zasysania. Zestaw narzędzi montażowych, 6 tarcz szlifierskich, 2 zestawy do wyboru. Pod żyrafą mamy pistolet natryskowy 450 W. Z wyglądu on przypomina mi ten pistolet na akumulator 20V. Ten kosztuje 149 zł. Nie pamiętam już ile kosztuje tamten. Wydajność tego pistoletu, jeżeli chodzi o akumulator, jest wystarczająca. Ten ma 450 W, to myślę, że on może być nawet jeszcze tutaj mocniejszy, lepszy. No ale mamy przewód sieciowy, także to może robić różnicę. Jeżeli chodzi o akumulatorowy, on jest prawie identyczny jak tutaj, jak ten i sprawdza się bardzo dobrze. Pojemność zbiornika 1200 litrów, maksymalny przepływ wody 950 ml na minutę, trzy rodzaje rozpylania, strumień okrągły, poziomy strumień płaski, pionowy strumień płaski, długość przewodu sieciowego 3 metry, w zestawie 4 dysze, Fi 1,5 mm, 1,8 mm, 2,2 mm, 2,6 mm. Pojemnik do pomiaru lepkości, szczotka do czyszczenia, czyli praktycznie wszystko to, co w tym akumulatorowym. Dużo fajnej pracy tym pistoletem wykonałem, jestem bardzo zadowolony. Tak samo z tego mieszadła podwójnego. Strona 36, lampka Livarno z czujnikiem ruchu 49,99. Pod spodem 24,99 wycieraczki 60 na 80 cm, akcesoria warsztatowe, różne szczypce, kombinerki. 89,90 reflektor LED z funkcją powerbanku, 3,7 V, 5 Ah, powerbank, pojemność użytkowa 1700 mAh, w zestawie przewód do ładowania USB typu C. Też nie mam, nie wiem jak to działa, jak to się sprawuje. 2 razy 500 lumenów, chyba mało, tak mi się wydaje. No ale to fajna, bo składana jest. Na pewno wszystko, co świeci, jest pożyteczne. No tak bym to ujął, jeżeli chodzi o tą lampkę. Nie wiem, jak ona działa. Pod spodem pistolet do kartuszy. Jest również u mnie na kanale. Fajna rzecz. W zestawie mamy dwa wygładzacze do fug okrągłych i płaskich. Tarczę do worka, do wyciskania. Dwie nasadki oraz drążek do nakłuwania zaschniętych lub tub z silikonu. 39,99. Polecam. Jak najbardziej dobra rzecz.
No i w zasadzie to tutaj mamy tylko jeszcze rękawice robocze, dwie pary, skarpety i spodnie robocze męskie. Najciekawszym narzędziem moim zdaniem z całego tego zestawu to jest oczywiście ten pistolet. Żyrafa nie wiem, ale jeżeli chodzi o to, to chciałbym właśnie się dowiedzieć, czy warto kupić taki pojedynczy, czy lepiej taki podwójny. Takie podwójne mieszadło. A najciekawsza moim zdaniem jest ta gałęziówka za 459 zł. Nigdy nie była w Lidlu, nigdy nie była prezentowana nigdzie na kanale, także warto to sprawdzić. Także trzymajcie się, cześć, do następnego filmu. Jeżeli możecie, to powiedzcie mi na moim wskaźniczku, co to jest.